Witajcie moi drodzy, po dłuższej przerwie ponownie doktor Cringe, no i mam nadzieję, że ta przerwa już nie będzie trwała więcej i będę dalej nagrywał filmy. No i dzisiejszy film wjeżdżam z grubej rury z analizą, komentarzem, oceną, no i prognozą tego, co się dzieje w Kursku, czyli analiza operacji kurskiej. Rosja gwałtownie spowolniła tempo działań ofensywnych w obwodzie donieckich pod Pokrowskiem. Zmiana planów stawia Rosję znów przed problemem adaptowania się do niekorzystnej sytuacji militarnej oraz politycznej. Tym bardziej, że ekonomicznie degradacja Rosji postępuje. Głównodowodzący Sił Zbrojnych Ukrainy Oleksandr Syrski powiedział w wywiadzie dla C N N opublikowanym piątego września, że w ciągu ostatnich sześciu dni wróg nie posunął się ani o metr w kierunku Pokrowska. Putin kilkukrotnie oceniał wtargnięcie Sił Zbrojnych Ukrainy do obwodu kurskiego jako błąd Kijowa i tak to jest przekazywane szeroko Zachodowi oraz własnemu społeczeństwu w ramach rosyjskiej wojny informacyjnej. Ostatni raz prezydent Federacji Rosyjskiej wypowiedział się w ten sposób podczas przemówienia na Wschodnim Forum Ekonomicznym. Powiedział wtedy, przenosząc na tereny przygraniczne z nami swoje dość duże i dobrze wyszkolone jednostki, wróg osłabił się w kluczowych obszarach, a nasze wojska przyspieszyły operacje ofensywne. W ciągu ostatniego tygodnia zgrupowanie Centrum, czyli pierwsze rosyjskie zgrupowanie wielodomenowe, dowodzone przez generała Andrieja Mordowicza, zajęło kilkukrotnie mniej terytorium pod Pokrowskiem niż dotychczas. Wynika to z danych rosyjskich analityków badających doniesienia z rosyjskiego Ministerstwa Obrony. Wyniki analizy potwierdzają słowa głównodowodzącego Sił Zbrojnych Ukrainy generała Oleksandra Syrskiego, który powiedział, że strategia Kijowa mająca na celu odwrócenie uwagi rosyjskich wojsk działa, a przede wszystkim uprzedziła planowane działania ofensywne Rosji na kierunku sumskim. Utrzymanie dynamiki rosyjskiej operacji w kierunku Pokrowska jest uzasadnieniem wykorzystywanym przez Władimira Putina, odnoszącym się do pasywnych działań armii rosyjskiej w zajętej przez Siły Zbrojne Ukrainy części obwodu kurskiego. Według danych ukraińskiego OSINT-u w ciągu tygodnia od pierwszego do szóstego września wojska rosyjskie zajęły tylko dziesięć kilometrów kwadratowych w pobliżu Pokrowska. W poprzednim tygodniu dwudziestego szóstego sierpnia do pierwszego września zajęły siedemdziesiąt trzy kilometry kwadratowe terytorium, podczas gdy od dziewiętnastego do dwudziestego piątego sierpnia i od jedenastego do osiemnastego sierpnia Rosja przejęła kontrolę nad pięćdziesięcioma ośmioma przecinek sześcioma kilometrami kwadratowymi.
Из зоны боевых действий автобусами и на личном транспорте вывезено с обстреливаемых территорий более двухсот человек.
Tu należy dodać, iż na co najmniej jednym odcinku frontu w pobliżu Pokrowska siły zbrojne Ukrainy były w stanie kontratakować. Potwierdza to analiza Amerykańskiego Instytutu Badań nad Wojną wskazująca, że w czwartek piątego września siły zbrojne Ukrainy odzyskały kontrolę nad wsią Nelepowka na północ od Nowego Jorku. Jednocześnie siły zbrojne Ukrainy odzyskały również pozycje w innych miejscach w okolicy Ganic-Syliwki i Mikochałówki.
dwadzieścia sześć kilometrów i osiemnaście kilometrów na południowy zachód od Pokrowska.
Стреляют.
Natomiast rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało o zdobyciu czterech osad w pobliżu Pokrowska: Żurawka, Zawetnoje, Karlowka i Skuchne między drugim a szóstym września.
Поворачивайте нахрен. Боеприпасы горят.
Spowolnienie rosyjskiego natarcia w pobliżu Pokrowska zostało częściowo zrekompensowane przez przyspieszenie uderzenia rosyjskiego w pobliżu Ugledaru, gdzie w ciągu pięciu dni siły zbrojne Federacji Rosyjskiej zajęły około czterdziestu pięciu kilometrów kwadratowych, a w ubiegłym tygodniu trzydzieści dwa kilometry kwadratowe. Dodam, że dwa tygodnie temu Rosja zajmowała mniej niż dziesięć kilometrów kwadratowych. W mojej ocenie przeniesienie wysiłku na kierunku Ugledaru ma na celu zwiększenie presji w zachodniej części obwodu donieckiego, co powinno ułatwić dalsze rosyjskie natarcie w kierunku Pokrowska. Ochroni to rosyjskie pozycje przed kolejną krwawą jesienno-zimową bitwą. Według danych rosyjskich pozycje w obwodzie kurskim nie zmieniły się w ciągu ostatniego tygodnia. Siły zbrojne Ukrainy nadal kontrolują około osiemset dziewięćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych. Instytut Badań nad Wojną szacuje obszar działania Sił Zbrojnych Ukrainy w obwodzie kurskim na tysiąc sto pięćdziesiąt trzy kilometry kwadratowe. Ostatnia poważna zmiana na linii frontu w tym rejonie została odnotowana tydzień temu, gdzie siły zbrojne Ukrainy przejęły kontrolę nad osiemdziesięcioma czterema kilometrami kwadratowymi. Przejdźmy teraz do ocen i prognozy tego, co się będzie działo. W mojej ocenie operacja kurska spełniła swoje zadanie. Siły zbrojne Ukrainy w obwodzie kurskim uzyskują więcej niż gdyby te same siły zaangażowane były na kierunku donieckim. Rosja rozmieściła grupę wojsk niewystarczającą do odzyskania kontroli nad utraconym terytorium. Pokrowsk nadal pozostaje głównym celem rosyjskiej operacji na Ukrainie, ale bez przeprowadzenia przez siły zbrojne Federacji Rosyjskiej drugiej operacji sumskiej. Pierwsza miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Moskwa nie będzie mogła wyprowadzić uderzenia penetrującego tyły ukraińskiego wojska w Donbasie, aby ostatecznie je pobić. Rozmontowało to rosyjski plan na pokonanie ukraińskiej armii. W moich poprzednich prognozach oceniłem, że rosyjskie uderzenie miało nastąpić pod koniec września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli w piku możliwości militarnych sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
Najprawdopodobniej Kreml zdecydował wzmocnić dodatkowymi oddziałami zgrupowanie centrum. Odbijanie Kurska może być krwawe i uwaga społeczeństwa rosyjskiego skierowana na potencjalne niepowodzenia militarne w tym rejonie przyniesie niekontrolowane straty.
Выдавить, выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие, прикрытие госграницы.
To mogłoby być dla Kremla tragiczne w skutkach i trudne do ukrycia. Moskwa będzie chciała przeprowadzić dużą bitwę o Pokrowsk oraz tam zadać najwięcej strat siłom zbrojnym Ukrainy, a także zająć kolejne tereny obwodu donieckiego. W przekazach rosyjskich będzie to lepiej wyglądało niż krwawe odbijanie obwodu kurskiego. Zakładam, że Federacja Rosyjska chce osiągnąć sukces militarny w Donbasie przed rozpoczęciem negocjacji z Ukrainą, czyli Zachodem, na temat zawieszenia broni lub rozmów pokojowych. Prawdopodobnie te rozmowy będą miały miejsce pod koniec obecnego roku. Oczywiście Władimir Putin liczy, że odbędzie się to na jego zasadach. Przewiduje, iż w tym celu Kreml zamierza zmienić zapisy doktryny nuklearnej zezwalające na uderzenia wyprzedzające na kraje, w tym nienuklearne, zaangażowane w pomoc wojskową Ukrainie. Ma to na celu zmiękczenie Zachodu przed planowanymi negocjacjami i izolację polityczną oraz militarną Ukrainy. Obszar obwodu kurskiego zajęty obecnie przez Ukrainę ma zostać odzyskany w ramach przyszłych negocjacji. No i tak, moi drodzy, dziękuję bardzo Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten, no, odcinek, można tak to nazwać, Wam się podobał.
Була доповідь головкома Сирського.
Dajcie znać, co uważacie w komentarzach na temat tej analizy.
Фронт. Оборона на Покровському, Торецькому напрямках.
Ja myślę, że jest to całkiem, no, konkretna analiza.
Важка ситуація, але хлопці роблять все, щоб знищувати окупанта.
Oczywiście posłużyłem się w dużej mierze też analizami przyjaciela tego kanału, czyli pana podpułkownika Macieja Korowaja, któremu bardzo dziękujemy za jego analizy.
Також головком доповів по оновленнях на Курському напрямку.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Ми досягаємо визначених цілей.